Muzyka tutaj. Oczywiście standardowo, jak podczas całego tego runa będzie leciało sobie w tle pięknie, ładnie Divinity Original Sin. I siup, jesteśmy. Dobry wieczór. Zmień scenę, spokojnie, pamiętam. Spokojnie pamiętam. Ten ketchup mi chyba nie jest pod ręką potrzebny. <laughs> Teraz go gdzieś pierdolnę, bo mi pod rękami lata. Zapalniczka też nie jest potrzebna. Okej. <clears throat> A więc mamy Dark Souls 1, Soul Level 1 run. Soul Level 1, przypomnę, tak jak mówiłem, będę przypominać na początku każdego streamu. Polega na tym, że gramy postacią na pierwszym poziomie, nie levelujemy i zobaczymy, co się uda z tym ugrać. Wczoraj zabiliśmy Chestera w DLC, więc w jego styluwie teraz chodzę. I chyba w sumie ta tarcza nawet pasuje, nie? Kolorystycznie do tego setu. Więc chyba tak będziemy już do końca gry chodzić. Zabiliśmy wczoraj, znaczy z tych ważniejszych bossów oczywiście. Zabiliśmy Nito i zabiliśmy Łoże Chaosu. Dwóch lordów, których potrzebujemy do przejścia gry całkowicie. I dzisiaj myślałem, żeby od razu iść do Syfa, Seatha, do Smoka Królewskiego i do Czterech Króli, ale tak naprawdę zapomniałem, że mamy jeszcze tych bossów pobocznych do zrobienia, czyli Motylka, czyli Femboya Van Orlando i furasową waifu w malowanym świecie. Więc chyba tam sobie najpierw pójdziemy. I chyba najpierw zrobimy od tak poziomem trudności to pociągniemy, czyli pójdziemy najpierw do Motyla. Motylek będzie najszybciej z parafii, chyba? Tak mi się wydaje. Nie pamiętam, czy pamiętam, jak tam dojść. Chyba pamiętam. A jak nie, to najwyżej będę trochę błądzić, ale nie powinienem. Bo motylka zawsze skipuję na moich runach wszystkich, ale skoro robimy wszystkie bossy, to robimy wszystkie bossy. Tak musi być. Co ja mogę z tym hajsem zrobić? Mógłbym do Quelana jeszcze iść, ne? Żeby Quelana mi jeszcze wyżej wzmocniła moją rączkę z ogniem. Ja go też mógłbym zabić, ale nie potrzebuję. On nie jest bossem, ne? Więc jakby ktoś pytał, co ja dzisiaj piję z tego kufla, to spokojnie, to nie jest alkohol. Dzisiaj kulturalnie piję sobie kawkę, którą zrobiłem przed chwilą dosłownie, więc... A ja ognisto mam w ręce. Zobaczymy zaraz ten. Listę bossów, które nam jeszcze zostały. Wczoraj, nie pamiętam kto, ktoś na czacie się pytał, żebym podrzucił tą listę bossów i tam ich resistów. Więc dzisiaj na kanale na Discordzie Dark Souls 1 wrzuciłem. Okej. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że jak mam w jednej ręce tą pałkę, to ona ma lepszy zasięg niż jak mam ją w dwóch rękach. To może być placebo, ale nie musi. I chyba tutaj się idzie do tego, nie? Dobra, ale usiądę tutaj. O, w razie W, jakbym się wypierdolił. <laughs> Chociaż wątpię, że na motylku glebę bym zaliczył, nie tutaj. Ale no. Jak tam wam sobota mija? Mordziaci. Tu nie wchodzę nawet. Co teraz Gwendolyn? Teraz będzie motyl. Upalnie, no właśnie.
Ja się aż dziwiłem tam, że dostałem... Okej, dobra, pamiętam już jak tam dojść. Zdziwiłem się, że dostałem aż alert RCB, którego tam też na Discordzie wam podesłałem, że uwaga! Dzisiaj będzie kurewsko gorąco! I mam takie, okej, <laughs> dobrze, że i tak nie planowałem wychodzić z domu, nie? Więc od samego rana u mnie klima odpalona i dmucha. Motyl, tak, motyl. Pierwszy raz widzisz to ognisko, no to już wiesz, bo ono jest za niewidzialną ścianą, nie? Czy to mnie goni? Więc teoretycznie nie jest od razu widoczne. Dobra, jak jesteśmy tu bezpieczni, mam nadzieję, że jesteśmy, to włączymy sobie tą tabelkę z rezistami. Motyl i tak nie będzie problemem. Czekaj, niech sobie leci muzyka. Motyl i tak nie będzie problemem. A zaraz później w ogóle wam pokażę jeszcze jeden filmik ciekawy. Ale mogę to pokazać. Może na chwilę moją mordę schowam. Siup. I tak, na czarno są, pokolorowałem sobie bossy, które już padły w naszym runie. Więc jak widać, jesteśmy tak w 2/3 gry teoretycznie, nie? Tylko że to są 2/3, te łatwe dość, nie? Jaką mam klimę mobilną? Tak, mobilną. Taka kosteczka ona sobie dmucha do mnie zimnym i na dwór przez okno, przez rękaw wypuszcza gorące powietrze. Moonlight Butterfly. Ogniem najlepiej. Na Lightning też ma nieduży... Ma nieduży bardzo odporność na Lightning, ale jest całkowicie odporna na Bleeda. Może weźmiemy tą dużą, dużą pałę, zobaczymy. Więc co będzie to później? Po motylu pójdziemy do Priscilli. Priscilla też albo ogień, albo lightning. I można ją troszeczkę pokrwawić. A później Gwendolyn. Tu już tak krwawienie jest dość mocne, tak mi się wydaje, ale i tak ogniem najlepiej. Dobra, to idziemy do motyla. Gdzie on? Motylek czy kto? Motyl nie będzie problemem, ale wejdźmy w rezisty i usiądziemy przy ognisku nerd. Tak, dokładnie tak. Bo nie będzie problemem motyl. Motyl to jest boss samego początku gry.
UZ podkreślenie, lepszy motyl w garści niż szerszeń w dupie.
To na pewno. To na pewno. Motyl, jak ktoś nie wie, jak ta walka wygląda, to jest gra turowa. Najpierw atakuje motyl i w pewnym momencie motyl mówi, no dobra mordo, to teraz ty atakuj. I tak to wygląda. Uff. Polecam to z tarczą robić, bo czasem te szybkie strzały są ciężkie do dodżowania. Ale to tylko te szybkie. Młodziutki, który zabił Artoriasa za trzecią próbą, mówi, że motyl najcięższy... Tak, widziałem. <laughs> Widziałem znaczy ja widziałem jak ten, nie jak bił Artoriasa ani motyla, tylko widziałem, jak bił Ornsteina i Smougha. I tak rzeczywiście to samo mówił, że jak na razie najtrudniejszy boss to był motyl. <laughs> Ojej.
Myślę, że to już moja kolej na ataki, ale nie. No. O. Dobra, ile to moje będzie biło? Zdążę. Okej. Już byłem greedy, już myślałem, że mnie zone-shotuje. <laughs> Ale nie, na szczęście miałem czas. To jest trochę jak ten. No może nie aż tak, ale jak pierwsza faza Rennali, nie? Że mamy opening na ataki i musimy się w nim zmieścić. A jak będziemy za blisko podczas tego, jak skończyć ten opening, to wybucha, no i jest trochę pizda wtedy. Jest! Gospodarzu, ja spadam. Okej, na razie, Gibbon. Klucz do piwnicy z wieży strażniczej. To jest ten klucz, który my otworzyliśmy wieżę Havela kluczem tym głównym, który na początku gry dostałem. Ale to jest ten klucz. Jakby ktoś nie wziął tego klucza na początku gry, to tym kluczem możemy wieżę Havela otworzyć. Boski żar i kość wiodąca do domu. W sumie motyl też jest księżycowy, więc pasuje trochę tak, bez kitu. Tak jak Rennala. I wracamy na chatę. I idziemy do Anor Londo, na Anal Rodeo idziemy. Zabijać... Najpierw zrobimy furasową waifu. To mnie bardzo zdziwiło, jak kiedyś właśnie ktoś powiedział, że jak myślicie o waifu w Dark Souls 1, to w sumie nie ma za bardzo wyboru, nie? Ja bym powiedział, że najprędzej Gwynevere. Ale wiem, że ludzie bardzo... Ogólnie community soulsowe bardzo kurwa lubi tą myszo kobietę, czy tam szczuro kobietę, to jest dla mnie dziwne. <clears throat> Uuu, chłopak twojej siostry cię wiezie nad jeziorko, to fajne, fajne, zazdroszczę. To ty masz lepiej z tym chłopakiem niż twoja siostra. <laughs> Ciekawe, jaki jest lore tego kowala, tego na górze? Wydaje mi się, że kiedyś o nim jakiś... Znaczy może nie cały filmik, ale coś tam o nim kiedyś słyszałem, ale nie pamiętam. Co to było? Kupiłem 5-litrową wodę, wypiję 2 litry. Prawidłowo, nawadniajcie się. Ja mam tutaj moją kawusię, koło mnie mam litr wody. Jak się skończy, to sobie doleję jeszcze. I tak jest, powodzenia. O, morda Frampta, Frampt. Teraz sobie to jego imię przypomniałem. Tak, mnie też <laughs> chłodzi nawodnienie. Znaczy, no, piwo, no jakby nie patrzeć, też chwilowo nawadnia, nie? Chwilowo nawadnia. Mógłbym ich zabić, nie? Ale olać to. Trzeba pokręcić ten śmigłem. Tylko nie pamiętam, w którą stronę. Bo muszę iść na sam dół, tak? Możemy zebrać jeszcze set czarnego żelaza. O kurwa. Powinien był ich chyba zabić, nie? Chyba tamten nie doleciał, ale... Siemano. Oj! Fizyka mnie prawie wydymała. <laughs> To było dziwne. Oj, oj, oj. Nie na schodach, mordo. Coś ci z dupy wyleciało.
Coś ci spadło, z dupy sadło. Czekaj, bo tu jestem w tym miejscu. Ja idę najpierw do... To jeszcze nie będzie tutaj, nie? Gwendolyn, w sensie, że waifu. <laughs> No jak kto lubi, nie? Jak kto lubi. Czy to będzie już tu? Nie, tu jest Gwendolyn właśnie. To tu jeszcze nie. Bo jeszcze żyje ta, jeszcze żyje Gwynevere, więc nie. Jakim prawem pan tu wszedł? Prawem tarcia. <laughs> Prawem tarła. <laughs> Dobra, jeszcze raz kręcimy. Halo, czy ja muszę w drugą stronę? Czy to jest już... Nie, czekaj. Bo to może trzy razy przekręcić, nie? To ma trzy poziomy. Ja jestem już w dobrym... Aha, już jestem na dole, okej, dobra. To gitara. No, halo, gdzie jest mój target? Ja pierdolę. U. Gwendolyn bardziej boyfu, no trochę ta. Ognisko odbloku i tam i tak się nie można tepać, więc to mi nic nie da. On był lepszy w kulach, więc to by i tak nic nie dało. Dobra. Trochę jolo zrobimy i pobiegniemy do przodu. Nie chce mi się ich zabijać wszystkich. Tam na środku to białe, co leży, to jest Magic Weapon. Tu spell, który ulepsza broń, znaczy ten, robi enchant magiczny na ileś tam sekund. W każdych Soulsach Magic Weapon tak samo działa, nie? Więc nie będę tłumaczyć dokładnie. Pod inta oczywiście. Cyca to nie dźgnąłem? Nie, jeszcze nie, żeby się na mnie wszystko nie rzuciło, ale po tym bossie, jak tutaj będziemy, to wtedy ją dźgniemy, zabijemy ją. Moim palem ją dźgnę. <laughs> I siup. <clears throat> I wciągnięty. Postacie w Dark Souls... O, ładnie to wygląda. Postacie Dark Souls mają słabość do obrazów, nie? Ciekawe jest, że jak trafiamy tutaj, to jesteśmy właśnie tak pod kątem ustawieni, nie?
Lis Lisicki 3, witam dżentelmenów, jak wam dzień mija?
Witam serdecznie, Lisicki, siemano. Spokojnie, jest gitowa. Po co niszczyć bubs, jak jest pierścień od zabicia Gwendolina? Pierścień od zabicia? W sensie? Nie rozumiem, może ten... Ale no, trafiamy tutaj, jesteśmy pod kątem takim ustawieni, nie? Że gra nie chce, żebyśmy my tak patrzyli na to miejsce, bo to jest rzeczywiście gorszy kadr, jeśli chodzi o malowniczość tego miejsca. Ale już tak, pod kątem ten mościk, to wygląda ładnie. Że do jego przymierza. No bo on jest bossem, no zabijamy bossy wszystkie. Tak samo nie trzeba zabijać tego bossa, do którego idziemy teraz. Tym bardziej, że... Jak on się nazywa? Cyril, nie Cyrilla, kurwa. Jak ona się nazywa? Priscilla! Kurwa, z Wiedźminem mi się kojarzyło. Cyrilla to Ciri, ale Priscilla to też była w Wiedźminie. Pieśń Priscilli, hehe. Priscilla jest całkowicie do nas neutralnie nastawiona, nie? Nawet się nie rzuca na gracza. Ała. Dobra. Co by może mi się przydać? Czekaj, gdzie jest? Wyjebać to. Gdzie jest moja rączka? Piromantyczna. A, poczekaj, do ogniska jeszcze pójdźmy, ja chcę inne rzeczy. Priscilla to piri piri. <laughs> Taka papryczka. I do strony magii wypierdolmy już to. I weźmy... Potestujmy sobie, co? Te nowe rzeczy, które wziąłem. Burza ognia. To wiem, jak wygląda.
Zabrało 17 charge'ów, a ognisty bicz? Okej, dość długi cast time. Nawet mówi odejdź, tak. Ona mówi nam, że nie mamy tu żadnego biznesu, mordo, i mógłbyś sobie pójść w sumie, co? Fajnie by było, jakbyś sobie poszedł. <laughs> Dobra, tak naprawdę najlepsze spele to są te kichnięcia. A psik. A psik. Bo wiem, że z tego większość ludzi, którzy grają właśnie piromancją, używa tego najwięcej osób, więc coś w tym musi być, że są najlepsze. O, halo, przecież blokowałem ciągle? Okej. Po co ci moja dusza? Dobra, my tu zeskipujemy generalnie większość tego zona. O kurwiu. Nie! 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 Czemu ja tam wpadłem w ten róg? Historia, że Priscilla to córka Sifa. Znaczy generalnie Priscilla jest crossbreed, nie? Czyli jest jakąś tam rzeczywiście mieszanką różnych ras. I rzeczywiście mówi się, że ona jest mieszanką smoka i człowieka. Znaczy smoka i czegoś jeszcze, o, nie człowieka, smoka i czegoś jeszcze. No ma ogon jakiś taki kurwa owłosiony, nie? Więc raczej nie chodzi o człowieka, ale... Dobra, niech przyjdzie ten drugi do mnie najpierw. A i trzeci. Au. Chyba cię hollowy zeskipowały, tak.
G0 0 Bejbejńska na Krejsa G0 2 2 go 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 8 3 7 3 7 2 8 8 2 2 4 7 3 8 3 8 3 7 3 7 3 8 2 8 2 8 4 7 8 3 8 3 4 7 8 3 7 3 7 4 7 3 8 3 8 3 7 4 7 3 7 3 8 3 7 4 7 3 7 7.
Ała! Siema Jojo. Czy to się kiedyś kurwa kończy? Tak. Kończy się, siema Jojo. Tych panów, jakby ktoś pytał, czemu ja ich konkretnie zabijam piromancjami.
Savio podkreślenie C, spóźnione ale witanko ziomale.
Siemano, siemano Savio.
Laptop zniesiony na dół i do streama jest robiona kolacja.
No proszę, to smacznego. Tych kolesi, tutaj co, o właśnie tych, zabijam ich piromancją konkretnie, bo jeśli zabiję się ich damage'em od ognia, o fuck, to oni nie wybuchają. O kurwa. A ich wybuch daje coś takiego, że daje toksynę, nie? Halo! Źle. A nikt nie chce być kurwa toksyczny. Bo toksyna jest chujowa. I boli mocno. Więc taki tip na przyszłość. Albo zabijać ich czymś na zasięg duży, albo czymś ognistym, bo wtedy nie wybuchają i nie walną wam toksynę.
Doszłem w Anor Londo. <laughs> Wow. W takim miejscu tego jeszcze nie robiłem. I 160. Dark Souls 1, 160 level? To ty chyba farmiłeś coś poważnie. Bo generalnie ja nigdy w życiu aż tak wysokiego levela nie miałem w Dark Souls 1, żeby ten... Dobra. Nawet jak robiłem endgame jakimiś innymi ciekawymi buildami, to nigdy aż tak wysoko nie miałem levela. Meta level w Dark Souls 1 to jest chyba setny, tak mi się wydaje, nie? Jeśli dobrze pamiętam. Dobra. Dzień dobry. Już się pobudeczkę chłop ma. Teraz ważne jest, żeby tu się nie zajebać. A tak się może zdarzyć. Okej. Podszedł. Okej, nie bolało jakoś mocno, ale i tak się wytopuje w razie czego. Chwilowo nie mogę za bardzo patrzeć na czat. O, o, o. I zmieniamy łapki. Czy dziś będzie stream 23? Bo mnie 21 nie będzie, a godzinka to mało. Do 23 raczej nie. Nie! Myślałem, że mnie zrzuci. Okej, wyjebane. Kurwy. Okej, było spokojniej niż myślałem, że będzie. Usłyszałem pobudeczkę, nie kuś, nie, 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 żadnej wódeczki, żadnej wódeczki. Hello, a ty płacisz 2600 za wynajem z prądem i innymi mediami? Nie, nie, to jest już z mediami, jest już z mediami podliczone. Oprócz internetu, z netem bym musiał płacić 2700. O, taki glitch, że jak na tego pana się skoczy, a takim wyskoku, to on staje na nogi i mówi halo. Co tu się odjebało? I w tym momencie możemy sobie skipnąć dosłownie 80% kurwa całego tego, ojej, tego zona. I iść prosto na bossa. Co ja mówiłem, że na nią wziąć? Weźmiemy na nią ogień. Gdzie jest Crossbreed Priscilla? BB Crossbreed Priscilla. Albo ogień, albo lightning, okej. Okay. To pójdziemy z tą pałą. A może ta ma większy zasięg, to pójdziemy może z tym. Rzuć sztyletem w nią najpierw, żeby wiedzieć, gdzie ona jest. To jest ciekawy pomysł. Ja tak robiłem na tym. Na Fridę, nie? W Dark Souls 3. O, z łukiem, sztyletami i tak dalej. Ale w jedynce to jest też dobry pomysł. Okej. Wypijemy sobie na maksa. Wyjdziemy do dziewczyny. Siostra Fryderyka, tak jest. <clears throat> Nie będziemy raczej próbować ogona odcinać. Who art thou?
One of us thou art.
<laughs> Stopy! No nie! Jebani perwerci, okej, już wiem, czemu ją tak bardzo wszyscy z wyrole lubią.
I expected as much from thee.
I expected as much from thee.
Why dost thee hurry toward thine death?
Halo?
Nie, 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 nie zabijaj. Jeszcze żadnego ataku nie wyrolowałem. Po prostu robię ją na unga bunga damage.
But why? What
Bliźniacze człowieczeństwo. Taka ciekawostka. Gdzieś kiedyś w którymś filmiku na temat loru i Dark Souls 1 ogólnie wysłuchałem, że podobno bliźniacze człowieczeństwa dropiły. Znaczy, jak znajdujemy bliźniacze człowieczeństwo, to prawdopodobnie postać, która je dropnęła, była w ciąży w momencie śmierci. To mógł być nawet film na temat właśnie bossów Dark Souls 1 i na temat Priscilli mogli tak mówić, że z niej dropi to dlatego, że była w ciąży. Ale no, to nie mam pewności, że to o niej było. Dobra, powrót. Pomocy nie dość, że żar, jakby ktoś rozpalił ognisko, to jeszcze alergia kontratakujała. Współczuję z alergią przede wszystkim. Żar wszyscy czujemy, ale z alergią pewnie to jest skombione jeszcze gorzej, nie? <laughs> To jest tak jak mieć kaca. Jak masz kaca, to jest źle, ale jak masz kaca i jest gorąco, to jest jeszcze gorzej. <laughs> Halo, proszę mnie nie gonić. Dobra. Pójdziemy sobie. Gdzie bym chciał iść? Gdzie jest najbliższe ognisko? Albo może pójdę tam po prostu od razu. O kurwa, trafił jebany. Okej. Pójdziemy po prostu tam do Gwynevere. A ja nie pokręciłem śmigłem tam, nie? To nie pójdziemy tam, nie chcę tam iść. Nie otworzyłem tych drzwi głównych tutaj na środku. A powinienem. Czyli nie. Bo jak teraz użyję kości powrotu do domu, to gdzie mnie cofnie? Do świata namalowanego, nie? To pójdziemy pieszo. Dobra. Pozamiatane, moja słaba, silna wola wygrała. Idę po browar. <laughs> Czy chcę coś z Biedry? Kurde. Jakieś mięsko dobre. W ogóle dzisiaj jest... Teraz, wczoraj wczoraj miałem obiad swój ugotowany, ale wyskoczyła mi wczoraj w aplikacji Bolta, Bolt Food, wyskoczyła mi oferta kebabowy weekend i jest dużo kebabów na promocji, więc ja sobie na obiad zamówiłem kebab i drugi kebab na kolację. Więc łącznie dwa duże kebaby wyszły mnie 35 zł, więc fajna cena, muszę powiedzieć, że fajna. Więc no, <laughs> mam jeszcze kebab na postreamie. Mam 125 koła. Skoczymy do Quelany, wzmocnić moją rękawiczkę jeszcze, bo to jest dużo pieniędzy już, nie? Góra chaosu. Czyli potwierdzono, że Priscilla jest crossbreedable. <laughs> O nie. A właśnie, a propos tego, miałem wam pokazać filmik.
<clears throat> Czekaj, tutaj pauza. Why in Japanese anime do none of the characters look Japanese? Czyli dlaczego w animcach postacie nie wyglądają, jakby były Japońcami i w ogóle jakby nie były ludźmi nawet. <laughs> Więc ja się tu schowam i sobie obejrzyjcie.
Why in Japanese anime do none of the characters look Japanese? Because anime characters are cats. The goal of manga anime was neither Japanese nor Caucasian. The theory on if you pursue cute, it resembles a kitten is influential. No matter how you look at the profile nose, it's not human. Japanese anime characters are cats, not Westerners. So does that mean everybody that likes anime is a furry? Okay, well, that settles it.
Więc tak, wszyscy fani mangi i anime są furasami, pośrednio, tak nie wiedząc o tym <laughs> nawet. Czy to oznacza, że każda catgirl jest podwójną catgirl? Może tak być. Może tak być właśnie. Dobra, idziemy do Quelany. <clears throat> U nas kupuję pasztet ze śliwką, bo jest wcipeczka na kolację. Ja nigdy nie lubiłem połączeń za bardzo mięsa z owocami. Na przykład moja nienawiść do pizzy z ananasem. Ale pasztet ze śliwką może bym spróbował. Duży talerz kebab 30 zł. Ja mam jeden kebab koło mnie, który jest fajny, ma fajne mięso, ale u nich też jest drogo właśnie. Dlatego po prostu zazwyczaj jak są jakieś promki właśnie na apkach, jeszcze z dowozem 35 zł za dwa duże kebaby i wziąłem w bułce. Ja wolę kebab w bułce generalnie niż rollo czy na talerzu, bo buła jest później dobra, żeby się dopchać na koniec, nie? Jak zjesz sobie prawie wszystko ze środka, a później się jeszcze dopchasz bułą, to prawdopodobnie będziesz kurwa najedzony. Nawet taki duży chłopiec jak ja, który dość dużo je. Ta muzyka z bagien z Wiedźmina to w tle idealnie. To jest muzyka, to proszę ja ciebie, tutaj. Divinity, Original Sin 2. Będę tą grę polecać każdemu. Więc no. No ale tak, znaczy to jest ogólnie taka gra fantasy, nie? Więc z Wiedźminem może się trochę pokojarzyć, nie? No bo, czy ten pan się na mnie rzuci? Czy ja, mając na sobie to ubranie, kurwa, Chestera, ja pierdolę, nie widziałem go, no. Mając na sobie to ubranie Chestera, mogę fast rollować, nie mając na sobie Havel Ringa? Ściągnij. Żebym fapa nie ściągnął, nie? Mogę! Nie, to są midrolle. Szkoda, bym powiedział. A bez rękawiczek? Też nie. Mógłbyś się... Nienawidzę komarów! To nie. To w takim razie załóżmy je z powrotem. A mogę... Próbowałem wczoraj, nie? Jakieś cięższe rzeczy zakładać. Próbowałem wczoraj. No no. Kurde! Nie podoba mi się to. Dobra. Bo chciałem założyć ringa na bieganie po bagnach, ale olać to w takim razie. Dywinicja oryginalny grzech 2, tak jest. Dywinicja. Dewocjonalia. Czy ten pająk ognisty tu podejdzie? No, tam jest ten. Uuu, piromancja ognista nawałnica. Za co to?
Pewnie jakbym posłuchał, a nie przeskipował wszystko, to bym się dowiedział, ale... Płomień piromancji +1 na +2, na +3 i na +4. <laughs> Za ładny uśmiech. <laughs> Homie. <laughs> Za ten piękny uśmiech. W ogóle bez czapki ten armor wygląda, jakbym był jakimś... Ten kaptur. W ogóle ten armor jest taki mocno bloodborne'owy, nie? Ale wygląda, jakbym był jakiś właśnie jakimś wampirem. Z powrotem jego daj. <clears throat> To może jednak oddaj, tak? Możesz wziąć to ode mnie z powrotem. Czekaj, kolejny level to jest ile? 40 koła. Czy ja... Na pewno, nie? Jakąś duszę mogę zjeść, żeby to docisnąć. Zjemy duszę... Motyla to jest chyba 2000, nie? To są grosze. 1200. Priscilka 12 koła, idealnie. Idealnie. Plus 5. I to jest maksimum, co ja mogę zrobić, tak? Czy coś jeszcze mogę zrobić? Wyższego. Może bym sobie jeszcze wielką kulę ognia kupił? Kurwa, co? Stać mi jej. Siemano, Golden Rice. O, ładny, ładny nick. Złoty. Ale z tego będzie 20 koła jeszcze? Nie wiem, ile te dusze kosztują nigdy. Dark Souls 1. 6 koła. Może być mało. Nawet jak zjem wszystkie. Ty. Zabijemy łoże chaosu? Tak, łoże chaosu padło wczoraj. Dzisiaj no, na razie zabijamy te bossy poboczne. Jak na razie padła Priscilla i Motylek. Teraz pójdziemy na Gwendolina i po Gwendolinie... Nie, nie będzie z tego 20 koła, nie wiem, po co to jem w ogóle. I po Gwendolinie sobie skoczymy już na normalne bossy, te nie lorowe, story bossy. Chyba najpierw Sifa i na koniec sobie zostawimy dopiero Four Kings, bo coś czuję, że z czterema królami nie będzie łatwo. Dobra, kij, to wracamy na chatę. Tak. FS myślało o Bloodborne, zanim to było modne. Być może, nie? Znaczy, no... Nie jest to wykluczone, że ta stylistyka była już w głowie któregoś z devów już wcześniej. Dobra, stąd mogę się po prostu do komnaty księżniczki tepnąć, nie?